Kraków Salwator, klasztor Norbertanek nad Wisłą. Tu wpływa, o, widzicie tam statek. Pętla tramwajowa, już podczas okupacji końcówka cywilizacji. Przy klasztorze Norbertanek praktycznie kończył się Kraków, zaczynały Bielany. A powyżej na wzgórzu Świętej Bronisławy znajduje się cmentarz. Cmentarz Salwator Zwierzyniec, na którym to podczas okupacji odważni członkowie Armii Krajowej prowadzili tajną radiostację pod nosem okupanta, bo Fort Kosciuszko, który zaraz pokażemy, był cały zajęty oddziałami Wehrmachtu. A tuż niedaleko, pod pretekstem odwiedzin cmentarza, pod opieką lokalnego grabarza, który zamiatał i dawał znać, gdyby Niemcy się zbliżali, przestawał zamiatać, brał miotłę na ramię, dawał sygnał do przestania nadawania radiostacji, która nadawała
W godzinach nocnych na 3,5 MHz, a w godzinach dziennych na 7 MHz, więc były to takie dość nieregularne pory.
Niemcy!
Radiostacja ta była o mocy 10 W, co się wydaje dzisiaj śmieszne, ale na poziomie tamtych zakłóceń wystarczało spokojnie, żeby dolecieć do Londynu.
Zbieraj manatki, ja ich odciągnę. Jak usłyszysz wystrzał, biegnij na dół. Dobrze, zaraz.
Na terenach okupowanej Polski każdy dzień był ryzykiem, także młodzi ludzie ryzykowali, więc ta radiostacja,
która nadawała komunikaty do rządu, do delegatury rządu w Londynie. To był tak zwany pipsztok, potocznie zwana radiostacja od 3 do 9 MHz, nadająca komunikaty alfabetem Morsa. Wymagała prostej prądnicy, małego zasilania, ale wystarczająco na tyle dobra, że można było połączyć się z Londynem na umówionej częstotliwości, co wymagało naprawdę niemałego sprytu, żeby pod nosem okupanta, konfidentów rozwinąć anteny, zgrać się synchronicznie z czasem nadawania, z częstotliwością. Jak słyszałem tutaj z przekazów, radiostacja, która nadawała z cmentarza, powodowała zakłócenia w odbiornikach, które Niemcy mieli na Kopcu Kościuszki.
Co trzeba przyznać, Niemcy mieli perfekcyjnie opanowaną metodę radiolokacji, tak zwanej triangulacji.
Tu Berta. Jechać natychmiast według rozkazu. Wszystko jasne.
W sytuacji, kiedy uzyskali informację, że taki sygnał nadaje, mierzyli to z trzech punktów, wykreślali cięciwy na mapie, mieli mniej więcej miejscówki, skąd jest to nadawane.
Koniec.
Ale Armia Krajowa też nie była głupia, więc mieli nieregularne godziny nadawania i dawali radę.
Tu Dora. Tu Dora. Są w kwadracie F7 kreska 6.
Informacje o takich radiostacjach partyzanckich Niemcy dostawali ze skałki 502 z Jerzmanowic albo przy aktualnym rondzie Matecznego stała pelengacja bazowa,
Berta, odbiór. Tu Berta. Przechodzę na odbiór. Słuchaj uważnie. Jedźcie kwadratem H7 kreska 16. Tam jest Monachium.
czego nadal mamy relikty koło baru w postaci betonowych słupków z gwintowanymi prętami.
No, te miejsca to doskonale pamiętają. Ludzi, którzy pamiętają tą historię, jest coraz mniej, ale są jeszcze świadkowie, którzy coś tam, coś tam wiedzą. Próbujemy to scalić w jakąś sensowną opowieść, bo szkoda by było nie ocalić tego od zapomnienia. No, rzeka oczywiście Rudawa, bo się zafrapowałem stateczkiem, który akurat płynął dla ujęcia.
Niemcy byli wówczas wszędzie w Krakowie. Wszelkie prace, wszelkie ruchy, godzina policyjna, także nie było swobodnej możliwości przemieszczania się i dzielni młodzi ludzie musieli na swoich plecach taszczyć te radiostacje pokryjomu w jakichś walizkach. Ta część radiostacja, jak widzicie, była umieszczona po lewej stronie kopca na cmentarzu. No, służby niemieckie miały wszędzie podsłuchy, wszędzie swoje łóżka. No tutaj widzicie kopiec Kościuszki zajęty przez okupanta. I tak wyglądała mniej więcej panorama. Nie było tam drzew, więc nie było tak łatwo się schować. No i po lewej stronie wzgórza Świętej Bronisławy, po stronie Wisły był usytuowany cmentarz. Jest do dzisiaj i tam w grobowcu Bazińskich według przekazów odbywały się właśnie te akcje nadawania.
Kraków, jako że przebywał przez 123 lata pod zaborem austriackim, miał już dość zniewolenia. Ludzie, próbując żyć normalnie, podejmowali się bardzo dużo akcji patriotycznych, wspomagali Szare Szeregi, wspomagali Armię Krajową, wspomagali wszelkie ruchy patriotyczne. Niestety było to okupione bardzo dużą ilością ofiar wśród ludności cywilnej. Niemcy prowadzili swoje represje nie tylko nad ludnością żydowską w getcie w Podgórzu, ale też nad ludnością polską, która wspomagała właśnie ruch oporu. Wielokrotnie za zabicie jednego obywatela Niemiec zabijano 10 Polaków, a jeżeli to był jakiś oficer, jakiś dygnitarz niemiecki, to represje były o wiele, wiele bardziej restrykcyjne wobec Polaków. Na terenie Krakowa były takie obozy jak Płaszów, tak samo Sztalag na Borku Fałęckim, gdzie służbę ochrony poderwać to nie był problem. Wystarczyło powiadomić odpowiednie służby i zaraz pełno żandarmów niemieckich, policji kręciło się. Poza tym to wszystko działo się też w rejonie, gdzie było getto, gdzie były dzielnice niemieckie, także ciężko było coś zrobić. Bardzo dużo Polaków podrywało się, jak tak na przykład harcerze Szarych Szeregów tutaj z takiej grupy Alicja, Pluton Szarych Szeregów Alicja, gdzie bardzo dużo harcerzy podgórskich, właśnie tu widzimy, podejmowało się akcji dywersyjno-sabotażowych wobec Niemców, czy na kolei, czy właśnie wobec oficerów niemieckich, gdzie później były represje, że tą młodzież zamykano, no są grobowce na cmentarzu podgórskim harcerzy poniżej 21 lat zabitych po prostu w wyniku represji, jakie stosowano. No i wsypy, bo sami harcerze też nie byli nauczeni jakiejś pełnej konspiracji, więc ktoś szedł na współpracę, żeby ratować innych, no i wsypywał. Także bardzo dużo harcerzy rozstrzelano. Na przykład tak jak zobaczcie sobie Pluton Alicja na krakowskim Podgórzu. Okupant się miał dobrze, także były całe siedziby Generalnej Guberni Niemców, którzy czuli się pewnie, no ale wiadomo, zdarzały się też akcje, jak to mówią, najciemniej pod latarnią, prawda? Także tutaj akurat z tym nadajnikiem na cmentarzu tuż pod fortem Kościuszko, no to chyba był celowo zamierzony, że ze względu na to, że kto by podejrzewał, że tam będą nadawali. Ale tak jak mówię, za zabitego jednego Niemca zabijano w egzekucjach publicznych 10 Polaków, także presja i strach był wszechobecny.
No, moi drodzy, od tego ostatniego wojennego Sylwestra.
A tu przykładowo rodzinka mieszkająca w jednym z krakowskich fortów, Forcie Benedykt.
Żebyśmy wreszcie zaczęli żyć jak ludzie.
No, Rosjanie ruszą lada dzień.
No dla nas to nic nie znaczy.
Jak to?
Jak pomyślę o Warszawie, to...
U nas powstania nie będzie.
O, kto wie, jak zaczną strzelać, bombardować.
No, to my jesteśmy wygrani. Lepszego schronu nie ma w całym Krakowie. <laughs> Zdrówko.
No, tymczasem na Wawelu Niemcy bawili się dobrze. Mieli tam nie tylko niezłe schronienie, ale luksusy, wszelakie luksusy.
To nie są aryjskie głowy. Jedyne niearyjskie głowy w guberni generalnej.
Jak widać, każdy kolejny rok witano hucznymi sylwestrami. Nie czuli w ogóle jakiegoś oddechu na plecach. Jednokrotnie Armia Krajowa próbowała dobrać się do tyłka Hansowi Frankowi w okolicach Niepołomic, ale wyczuł sprawę i w kolejnej podróży do Lwowa użył już samolotu.
Opowiem wam kawał o sędziach. Mieliśmy takiego, co stale był pijany.
Także akurat jakichś spektakularnych akcji, tak jak w Warszawie, Armii Krajowej na dygnitarzy niemieckich nie było wiele.
Miał do przesłuchania trzech oskarżonych, więc mówi do pierwszego, jak się pan nazywa? Na to odpowiada mu pierwszy, Alfred Buchholzmusik. Na to sędzia do drugiego. Przecież się pana nie pytałem. Patrzy się na trzeciego. Przecież ja nic nie mówiłem. Przepraszam pana, panie kapitanie, ale proszę wyjść, jest pan zmęczony.
Na pewno co psuło im krew, to takie radiostacje jak Wisła i właśnie ta z cmentarza na Salwatorze. No, próbujemy dostosować klimat do tamtych lat. Na pewno była tam świeczka, na pewno była tam skrzynka z jakimś akumulatorem lub prądnicą, był klucz Morsa, z pewnością był notes, ołówek. Nie pamiętam, jak się nazywało wtedy takie ołówki, co się śliniło. Wiadomo, że nie jest to tak zwany pipsztok, ale próbujemy odwzorować, jaki to musiał być klimat. To coś jest też z tamtej epoki, po niemieckie i jeszcze działa. Pomimo, że jest 230 w sieci, a było projektowane na 220.